Siemanko, siemanko, już mi ta złość przechodzi. Wiadomo, że porażki nie fajnie smakują, jak się człowiek przygotowuje, ale też, żeby nie było, no było, było to trzymanie tej siatki, ale ja, po, ja nie chodzę nigdzie, zastanowiłem się, nie będę jakiś składał jakichś historii, tu mi piszą, niektórzy bym składał, niektórzy nie. Ja wymęczony jestem, więc po prostu oczekuję od M M A V I P, że będzie rewanż z Tomkiem i, i tyle, nie będę chodził, żadnych papierów składał. Na to, na to nie zasłużyłem, na takie duże. Może za, tylko zasłużyłem za to, że wyszedłem do walki. Też nie będę się tłumaczył na temat swojego stanu zdrowia. A Tomek co? Myślę, że to trzeba załatwić w ten sposób na chwilę obecną. Uff, kto ma wiedzieć, ten wie, ale nie lubię, nie lubię. Zaraz niech się dzieje i pójdę spać. Tomek, co? Życzę ci, znaczy życzę ci. Gratuluję wygranej, wygrałeś. Eee, ja muszę przełknąć smak goryczy. I tyle. Zapominamy, co było. Mam nadzieję, że zgodzisz się na rewanż ze mną. Nie składam żadnych zawiadomień do, do M M A V I P. Nie będę tam biegał, pisał jakiś pism, żeby nie rozpatrywali. Wygrałeś, trafiłeś mnie, dobra. Tyle. Poszło po męsku. Zdrowie twoje, zdrowie wszystkich normalnych. Musicie wybaczyć moje te, że tak powiem, nerwy. No ale uważam, że Tomek wcześniej dużo trenował, dużo ćwiczył. Na pewno ćwiczył sztuki walki, a to, że jest w melanżu, no to po prostu się technik nie zapomina. Wydolność się ma inną po prostu i dlatego Tomuś, przygotuj się, mam nadzieję, pogadamy na spokojnie. I chciałbym na M M A V I P pięć wakacje z tobą zawalczyć, zrobię sobie badania teraz wszystkie, ten miesiąc nic nie będę ćwiczył. Piję teraz pierwszy raz alkohol i ostatni w tym miesiącu. Twoje zdrowie, zwycięstwo, za zwycięstwo wszystkich normalnych. W całej to nie walnę, ale... O Jezu. Z ćwiarteczka poszła, albo więcej. No to była litrówka. No, nieważne. Tomek, zdrowie, wygrałeś, należy ci się, trafiłeś pięknie, trudno. Czy tam ręką przytrzymałeś, czy nie przytrzymałeś. Nie kontynuuj tego wątku. Wygrałeś tą walkę. Mam, liczę, że dasz mi po prostu rewanż, bo myślę, że ludzie będą czekali na ten rewanż tak samo jak ja, bo walka była szybka, a teraz może będzie dłuższa albo krótsza, ale rewanż mi się należy. Miłego wieczoru, trzymajcie się.